Na trzy miesiące do aresztu trafił mężczyzna, który napadł na taksówkarza niedaleko Nowego Sącza. Dziś na specjalnie zwołanej konferencji w komendzie sądeckiej policji ujawniono szczegóły napadu na taksówkarza. Młodszy inspektor Rafał Leśniak w szczegółach relacjonował na podstawie zebranego materiału dowodowego przebieg wydarzeń z dwudziestego siódmego stycznia. W piątek wieczorem dwudziestoośmioletni Adrian F. zamówił kurs taksówką. W trakcie jazdy na bocznej drodze zaatakował kierowcę, dusząc go i zadając mu kilka ciosów nożem. Ciężko ranny taksówkarz wydostał się z samochodu. Pierwszej pomocy udzieliła mu pielęgniarka, która przejeżdżała niedaleko miejsca napadu. Łupem przestępcy padł portfel, w którym znajdowało się około siedemdziesiąt złotych. Napastnik kilka godzin później został zatrzymany przez policję. Do podobnego napadu doszło w grudniu ubiegłego roku na ulicy Ruczaj. Wtedy jednak ciosy nożem zadane sześćdziesięciopięcioletniemu taksówkarzowi okazały się śmiertelne. Zabójcą okazał się być szesnastolatek, który poprzez napad chciał zdobyć pieniądze na spłatę hazardowych długów. Jak mówią jednak sądeccy taksówkarze, nie można się poddawać fali strachu, bo ryzyko od zawsze było wpisane w ich zawód.
Bohatera nie ma co udawać, bo przecież w każdej chwili i wszędzie, nie tylko będąc taksówkarzem, bo, bo i do domu będę szedł z garażu wieczór i też powiem, wyskocz z papierosów czy z, z pieniędzy i, i też dostanę. Na Paderewskiego też były trzy napady w październiku na Żabkę. No i nie ma, że boli. No, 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 będę się bał, to co będę w domu siedział, to przyjdą do domu i włamią się i tak samo mnie dziabną i wezmą, co będą chcieli.
Zatrzymanemu w piątek Adrianowi F. grozi do dwunastu lat więzienia. Grzegorz Szpak, T V dwadzieścia osiem.